Gołąbka, którego prezentuję, o numerze trzynaście osiemdziesiąt, jest to piękny samczyk o pięknej barwie. Jest to bezpośrednio dziecko olimpijki z Rumunii siedem sześć pięć trzysta z dziewiętnastego roku w kategorii A. Przepiękne skrzydło. Ostatnie piórko mu tu już dochodzi. Z drugiej strony tak samo. Plecy clean. Tu tak samo. Nie będziemy tam każdego, bo to wszystkie gołąbki są tak pięknie ułożone, że tam nie ma dwóch zdań. Piękne plecy. U góry ojciec tego gołębia czterysta sześćdziesiąt dziewięć siedemnastego roku. Jest to gołąb lotujący i też w oddziale jedynki miał i został przeznaczony do rozpłodu. Jest to brat pełny od osiem tysięcy trzysta z dwutysięcznego roku pierwszego asa Polski jako rocznego. Yy, następnie yy, matka tego gołębia to znowu jest olimpijką i, i siostrą w kategorii D osiem sześćset czterdzieści D złotej medalistki, nie? Także no same, same super, super czempiony. Tutaj znajdziemy e, gołębia osiem osiem cztery osiem, to ten zwany Mount Everest. Te gołębi się wszyscy, wszędzie już sprawdziły w Polsce. Super są gołąbki, lecą fantastycznie, także nie ma o czym gadać. Tu nawet y, y, osiem osiem cztery osiem to jest y, ta pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt trzy szesnastego roku. osiem osiem cztery osiem to jest y, dziadek y, tej gwiazdy, to Marcin Sobczak ją nazwał, a to jest Mount Everest, to dał złotą medalistkę. A u góry mamy bezpośrednio znowu po tym dziewięćset osiemdziesiąt super rozpłodowcu. Także i Marcinowi dała same asy na wystawach i tak dalej, którego mu tam szóstego przodownika w Polski w kategorii A. Także w każdym gołębiu znajdziecie, ja już nie będę co chwilę pokazywał, tylko znajdziecie, bo chcę powiedzieć, że nie tylko u mnie lecą, tylko w innych hodowlach tak samo, Kielce, Radom, Zagłęb-, Zagłębie, tak. Także tu jest bajka, na pierwszą pozycję go wystawimy, gołąbka Plecy, muskulatura przepiękna, tu wszystko. To nie, nie ma, nie ma dwóch zdań. Są to super gołąbki i super lotniki. Także z tej linii były dalej na wystawie ogólnopolskiej gołąbki. Także jestem bardzo zadowolony i daj, jak coś dać, to super, super gołąbka. No. Także zapraszam do aukcji.